Witajcie na kanale Zielone Rabaty. Październik to miesiąc, w którym ogrodnik ma naprawdę sporo do zrobienia. Przygotowujemy warzywnik, sad, trawnik czy staw na zimę, a także dbamy o rośliny w domu i szklarni. Zostańcie ze mną, a dowiecie się, jak dobrze zaplanować pracę, by wiosną ogród odwdzięczył się zdrowym wzrostem i bujną zielenią. Pamiętajcie o subskrypcji kanału i łapce w górę. To dla Was chwila, a dla mnie ogromna motywacja do tworzenia kolejnych filmów. Zaczynamy od warzywnika. Październik to czas zbiorów większości warzyw korzeniowych: marchwi, buraków, pietruszki, selera czy topinamburu. Zbieramy również dynie i cukinie, zanim nadejdą pierwsze przymrozki. Puste grządki porządkujemy, usuwamy resztki roślin, które mogą być siedliskiem chorób i szkodników. Możemy zasilić ziemię kompostem lub obornikiem, by wzbogacić ją na następny sezon. Warto też pomyśleć o poplonach, takich jak facelia czy żyto ozime. One ochronią glebę przed wymywaniem składników pokarmowych, a wiosną poprawią jej strukturę. W sadzie w październiku zbieramy późne odmiany jabłek i gruszek, a także ostatnie śliwki czy pigwy. Owoce zdrowe odkładamy do skrzynek i przechowujemy w chłodnym, ciemnym miejscu. Natomiast uszkodzone najlepiej od razu przetworzyć. Październik to również najlepszy czas na sadzenie drzew i krzewów owocowych. Pamiętajmy, aby dobrze przygotować dołki, dodać kompostu i solidnie podlać nowo posadzone rośliny. Nie zapominajmy też o zabezpieczeniu pni przed zimą. Pod koniec miesiąca możemy użyć białej emulsji do bielenia, co ograniczy pękanie kory. Szklarnia i rośliny domowe. Szklarnia po sezonie wymaga gruntownych porządków. Usuwamy wszystkie resztki roślinne, myjemy szyby, czyścimy konstrukcję i dezynfekujemy podłoże, aby zminimalizować ryzyko chorób.
Rośliny doniczkowe w domu przygotowujemy na krótsze dni. Przesuwamy je bliżej okien, aby miały dostęp do światła. Ograniczamy podlewanie i nawożenie, bo w okresie jesienno-zimowym rosną znacznie wolniej. Warto także regularnie przecierać liście z kurzu, aby mogły swobodnie oddychać. Trawnik w październiku wymaga szczególnej troski. Systematycznie grabimy spadające liście, aby nie tworzyły mokrej, gnijącej warstwy, która niszczy trawę. Ostatnie koszenie wykonujemy przy wysokości około 4-5 cm. To optymalna długość na zimę. Dobrym pomysłem jest także zastosowanie jesiennego nawozu, bogatego w potas i fosfor. Dzięki temu trawa wzmocni korzenie i lepiej przetrwa zimowe chłody. Staw i oczko wodne. Jeśli w ogrodzie mamy staw lub oczko wodne, październik to moment, aby je zabezpieczyć. Na powierzchni warto rozłożyć siatkę ochronną, która zatrzyma spadające liście. Rośliny wodne przycinamy kilka centymetrów nad taflą wody. Pompy i filtry, które nie są przystosowane do zimowania, wyjmujemy, dokładnie czyścimy i przechowujemy w suchym miejscu. Ryby karmimy coraz rzadziej. Ich aktywność wraz ze spadkiem temperatury znacznie się obniża. Ogród ozdobny w październiku. Sadzimy rośliny cebulowe. To najlepszy moment na tulipany, żonkile, krokusy, hiacynty czy czosnki ozdobne. Wiosną stworzą piękne rabaty. Sadzonki bylin i krzewów. Sadzimy m.in. piwonie, hosty, jeżówki, hortensje czy róże. Najlepiej w doniczkach, żeby dobrze się przyjęły. Przesadzanie bylin. Starsze kępy warto podzielić i odmłodzić, np. funkje, rudbekie czy liliowce. Przycinanie bylin i krzewów. W październiku usuwamy suche pędy roślin jednorocznych i bylin, które już zakończyły kwitnienie. Przycinamy tylko te krzewy, które tego wymagają, np. budleje. Ochrona przed mrozem. Wrażliwe gatunki, np. różaneczniki, hortensje bukietowe, młode róże, warto obsypać ziemią, ściółką. Jesienią należy podlewać rośliny zimozielone, m.in. różaneczniki. Jesienne dekoracje. Sadzimy wrzosy, chryzantemy, kapusty ozdobne. Wprowadzają kolor do ogrodu, gdy większość roślin już przekwita.
Jak widzicie, październik to miesiąc porządków, zabezpieczeń i przygotowań do zimy. Dzięki dobrze wykonanym pracom teraz, wiosną, będziemy mogli cieszyć się pięknym i zdrowym ogrodem. Napiszcie w komentarzu, jakie zadania wy wykonujecie w październiku w swoim ogrodzie. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie na Zielonych Rabatach.